I nasi goście, Wielkopolskie Centrum Onkologii, doktor Agnieszka Dyzman-Sroka, witam pani doktor, i doktor Mariusz Uściniak, witam panie doktorze.
Dzień dobry.
Witam serdecznie.
Szanowni Państwo, powód do rozmowy jest jeden, ale tak naprawdę tematów będzie zdecydowanie więcej. Mammografia, profilaktyka to jest ten temat, wokół którego będziemy się poruszać. Powód do rozmowy to jest taki, że wydłużone są godziny przyjęć. Panie mogą przychodzić no, w też godzinach późniejszych na badaniach do, na badania do Państwa. Od tego sobie zaczniemy. O jakiej porze można do Państwa przyjść? Bo to teraz i rano, i po południu, prawda?
Programy profilaktyki, wczesnej diagnostyki raka piersi dotyczą kobiet pomiędzy pięćdziesiątym a sześćdziesiątym dziewiątym rokiem życia. Znaczna grupa tych pań to panie aktywne zawodowo, zabiegane, nie mające czasu, nie pamiętające o swoim zdrowiu. Wychodząc, wychodząc naprzeciw zapotrzebowaniu, oczekiwaniu kobiet, postanowiliśmy wydłużyć czas pracy naszej pracowni badań mammograficznych i ten czas pracy będzie wynosił dziesięć godzin dziennie. Z wyjątkiem śród, kiedy pracujemy od godziny ósmej do osiemnastej, w pozostałe dni, w dni robocze od godziny siódmej do godziny siedemnastej, czyli pani może przyjść albo przed pracą swoją lub po pracy zawodowej i to badanie wykonać.
Mhm.
Ja tylko może dodam, że spośród ośmiu ośrodków, które w Poznaniu wykonują takie badania profilaktyczne, Wielkopolskie Centrum Onkologii jest piątą placówką, która właśnie rozpoczęła wydłużanie czasu pracy. Pracować będzie dziesięć godzin. Jest jedna placówka na Piątkowie, która pracuje nawet do dwudziestej.
Mhm.
Także wszyscy świadczeniodawcy zauważają potrzebę wydłużania czasu pracy dla pań, które są aktywne zawodowo.
Czyli takie wymówki, że ja pracuję do późna, w związku z tym nie mogę iść się zbadać, no bo już nie mam dokąd, to już jest wymówka w czasie przeszłym, bo teraz już takiego czegoś nie powinno być. To w takim razie zapytam inaczej. Z czego to wynika, że wciąż tak mało kobiet przychodzi na badania profilaktyczne? No bo przychodzi tych kobiet zdecydowanie mniej niż przychodzić powinno. Co te kobiety mówią najczęściej, jak do Was przychodzą? No bo pewnie takie pytanie się pojawia, kiedy Pani była ostatnio na, na badaniach i tutaj pewnie niejednokrotnie okazuje się, że no nawet nie kilka, ale kilkanaście miesięcy, być może to było kilka lat wcześniej. Czym te kobiety to tłumaczą? Przecież to jest troska o zdrowie, ba nawet o życie tych kobiet, w związku z tym rzecz najważniejsza.
Pracujemy wiele lat w onkologii, wykonujemy i badania przesiewowe, badania screeningowe i badania diagnostyczne. Jest to ta sama mammografia. Różnica polega na tym, że na badanie diagnostyczne przychodzi i powinna przychodzić kobieta, pani, która wyczuwa sobie zmianę w piersi, zgłasza się do lekarza, ma wykonywaną mammografię i całą procedurę traktujemy jako postawienie diagnozy. Natomiast na badania screeningowe powinny przychodzić panie, które mają poczucie zdrowia. Panie, które chcą po prostu się upewnić, czy w piersi nie dzieje się coś, czego jeszcze nie wy-, kobieta nie jest w stanie, czy lekarz pierwszego kontaktu, czy ginekolog nie jest w stanie wy-, wykryć.
Ja bym powiedział o strachu. Jest coś takiego, co powoduje no, taką, taką strategię strusia, chowanie głowy w piasek. Wielokrotnie widzimy, mamy w tej chwili dwudziesty pierwszy wiek, wielokrotnie widzimy, że zgłaszają się na badania mammograficzne kobiety z, ze, ze zmianami bardzo dużymi. Rozmawiały z koleżanką, rozmawiały w rodzinie. Lepiej poczekać, tematu nie, nie ruszać, bo jest w rodzinie czy wśród znajomych osoba, która poszła i okazało się, że, że wyszły z tego jakieś skutki negatywne. Zachęcam, zachęcam wszystkie panie. Według światowych doniesień co roku na raka piersi zachorowuje pół miliona kobiet. Wiele z tych pań można by uratować, wyleczyć, gdyby zgłosiły się na czas, na badania.
Mhm. No właśnie to jest chyba rzecz najważniejsza. Pan mówił o tym mm, syndromie strusia i chyba coś w tym jest, tylko że trzeba zrozumieć też to, to już, drogie panie, do was głównie apel, że im wcześniej pójdziemy na, na te badania, im wcześniej, nawet jeżeli coś dzieje się nie tak, to zostanie wykryte, to tym większa szansa na to, że uda się wyleczyć w stu procentach nawet, prawda?
Wyleczyć. Dokładnie tak. Dokładnie tak.
Panie doktor, jest przecież sporo takich akcji, takich kampanii, które gdzieś no, pokazują też, że ta profilaktyka jest ważna. Są mamobusy, które jeżdżą po tych mniejszych miejscowościach, bo tam też są często takie słowa, że to muszę jechać do większego miasta, ja nie mam na to czasu, mamobus wtedy przyjedzie tam, no i tam są te badania. Okazuje się, że jak taki mamobus do miejscowości przyjeżdża, no to wcale nie jest tak, że wszystkie kobiety przyjdą na te badania, ale znów coś im staje na drodze i znów się badać nie chcą. Co możemy robić jeszcze my? No my w mediach o tym mówimy. Państwo wydłużacie czas swojej pracy po to, żeby tych kobiet jak najwięcej przyjąć. Co jakiś czas pojawiają się kampanie społeczne, nie tylko społeczne, które właśnie o tym mówią, że badać się, profilaktyka i tak dalej. Co my możemy zrobić jeszcze?
Mamy wrażenie, że Polki są już bardzo świadome, bardzo wiele wiedzą o profilaktyce, ale tak jak wspominał kolega, Polki są też bardzo zajęte. I myślę, że ogromnie pomogłoby nam nie tylko to, co robimy dziś, czyli to, że pracownie wywieszają dowody wysokiej jakości, to znaczy dowody, że przechodzą kontrolę, że lekarze, którzy pracują w tym screeningu, mają odpowiednie doświadczenie i tak dalej, ale pomogłaby nam rodzina. Pomogłoby nam, gdyby mężowie, wykazując swoją miłość do kobiet, pytali się, troszczyli się, kochanie, kiedy byłaś ostatnio na badaniu profilaktycznym? Zresztą ta miłość i troska powinny być wzajemne. Także my, kobiety, powinniśmy pytać naszych mężczyzn, kiedy ostatni raz byli na badaniu profilaktycznym. I myślę, że w dniu dzisiejszym możemy zdecydowanie powiedzieć, że pomogłaby nam rodzina, koleżanki, znajome.
Mhm.
Ponieważ mamy największe zaufanie właśnie do tej najbliższego otoczenia i jeśli koleżanki poszły na badanie i są zadowolone i powiedzą nam o tym, to jest szansa, że ten mur pięćdziesiąt procent zgłaszających się pań, a pięćdziesiąt procent pozostających w domu i nie zgłaszających się na badanie uda nam się zburzyć.
Chciałbym jeszcze, jeśli można, powiedzieć jedno zdanie.
Jasne.
W swoim czasie pojawiły się doniesienia o rzekomej szkodliwości mammografii.
Bzdura. Badanie jest bezpieczne. Badanie jest bardzo czułe. Oczywiście nie ma metody w diagnostyce metody stuprocentowej, ale czułość mammografii przy współczesnych aparatach wynosi około dziewięćdziesiąt procent. Badanie jest oczywiście bezpłatne. Wystarczy wykazać inicjatywę, przyjechać, to badanie wykonać. Także bardzo serdecznie zachęcam, apeluję do Wielkopolanek przede wszystkim, żeby się zgłaszały. Ze swojej strony, jako kierownik pracowni badań screeningowych, gwarantuję wysoki profesjonalizm personelu, zarówno techników, jak i kadry lekarskiej, która pracuje od wielu lat w onkologii. Również tutaj personel pani doktor Agnieszki również gwarantuje bardzo wysoki poziom. Te panie nie będą czekały, gwarantuję, nie będą siedziały w kolejce i, i czekały na to badanie. W razie jakiejkolwiek wątpliwości można zawsze do nas zadzwonić. Ja może podam numer telefonu do nas. To jest sześćdziesiąt jeden osiem osiemset pięćdziesiąt dziewięćset czterdzieści pięć.
sześćdziesiąt jeden.
Pod tym numerem można uzyskać wszelkie informacje dotyczące terminu zgłoszenia, co należy ze sobą zabrać, jak się przygotować na to badanie. Także bardzo, bardzo zachęcam do, do dzwonienia i, i, i czekamy na Panie.
Ja powtórzę ten numer, proszę sobie przyszykować właśnie coś do pisania. Za moment Państwo zobaczycie informacje też na swoich ekranach o tym, gdzie dokładnie można się na badania zgłosić. Ja powtórzę numer sześćdziesiąt jeden osiemset osiemdziesiąt, przepraszam, osiemdziesiąt osiem pięćdziesiąt dziewięćset czterdzieści pięć, sześćdziesiąt jeden osiem osiem pięć zero dziewięćset czterdzieści pięć. Panie doktorze, tylko jeszcze jedno pytanie, żeby dopełnić wszystkich, wszelkich informacji. Jak często panie powinny się badać?
Standardy w, na świecie, w Europie i w Polsce są te same. Badania przesiewowe wykonujemy, powtarzam, u zdrowych kobiet w odstępach dwuletnich, co dwa lata. Z małym wyjątkiem, jeśli chodzi o pacjentki, które mają obciążenia rodzinne, mutacje, które predestynują je do, do, że tak powiem, zwiększonego ryzyka zachorowania, te mammografie wykonujemy co roku u tych kobiet.
A jeśli można, ja na koniec chciałam tylko powiedzieć, miłe panie, cała procedura wykonania badania profilaktycznego trwa piętnaście minut. To tyle, co wypicie kawy. A więc zachęcamy, przyjdźcie, nawet tą kawę zrobimy, tylko przyjdźcie na badanie.
Warto przyjść, drogie panie, bo to walka o nasze, o wasze zdrowie i życie. Panie doktor, tylko jeszcze o jedną rzecz zapytam, która mnie zainteresowała. Pani mówiła o tym, że to jest też kwestia rodziny, że to by wam bardzo mocno pomogło. Czy są takie kampanie skierowane właśnie do mężów, do partnerów? Bo może to jest jakaś droga, bo są kampanie, które są stricte do pań adresowane, ale być może od tej drugiej strony by to podziałało, żeby te drugie pięćdziesiąt procent kobiet, które wciąż są w domu, żeby też wyszły.
Jeśli właśnie.
Znaczy, prowadziliśmy już takie kampanie. Jedną z nich była kampania, w której ogłoszenia o badaniach profilaktycznych w przeglądzie sportowym wyemitowaliśmy. I przyznam szczerze, że panie, które przychodziły i były pytane, zawsze pytamy, co było źródłem informacji, mówiły, stary mnie wysłał, cytuję dokładnie. Była też kampania w ubiegłym roku, w którym koleżanki zapraszały. Każda z pań, która uczestniczyła w badaniu, miała zaprosić trzy koleżanki. I one działają, tylko proszę Państwa, na wszystko potrzebujemy czasu. Także nasze społeczeństwo musi przyzwyczaić się do tego, że badanie profilaktyczne to nie jest wezwanie do sądu. To jest luksus, który nam, jako Europejkom, po prostu się należy.
Znakomite motto na koniec. Nam to się należy, drogie panie, bo to jest dar dla was. No to proszę, skorzystajcie z tego. Wielkopolskie Centrum Onkologii, doktor Agnieszka Dyzman-Sroka, doktor Mariusz Uściniak byli Państwa i moimi gośćmi. Dziękuję Państwu bardzo serdecznie.
Dziękujemy pięknie.
Dziękujemy.
Krótka przerwa, za moment wracamy do prasy lokalnej.